Cześć, miło was znowu widzieć. A więc chcecie się dowiedzieć, w jaki sposób cząstki tańczą. Żaden problem. Znacie to? Przez cały dzień sprzątaliście mieszkanie, a mimo to w powietrzu jest wciąż pełno kurzu, co doskonale widać w świetle słońca. Czyżby nasz wysiłek włożony w sprzątanie był daremny? Nie, tak się nam tylko wydaje, bo cząsteczki powietrza w mieszkaniu są w stałym ruchu i jeśli natrafią na cząstkę kurzu, to wtedy i ją wprawią w ruch. To samo możemy zaobserwować, parząc herbatę. Nawet jeśli nie zamieszamy wody, to herbata i tak rozejdzie się po filiżance. Trzeba tylko trochę dłużej na to poczekać. I jeszcze jedno. Oddziaływania międzycząsteczkowe da się dokładnie zmierzyć i precyzyjnie opisać. A ponadto dowodzą one także istnienia atomów. Widzicie? Opłaca się być ciekawym, bo można się czegoś dowiedzieć. No to cześć.